Hej wszystkim, z tej strony Kate i dziś opowiem Wam o wróżkowych pracowniach. Większość z nich znajduje się na dolnych piętrach drzewa domowego w okolicach korzeni i oczywiście wszystkie wróżki posiadają swoje sypialnie, które są miejscem do spędzania wolnego czasu oraz relaksu, jednak niektóre talenty, ponieważ nie wszystkie, posiadają dodatkowo swoją pracownię, która jest miejscem do pracy związanej z talentem. I jak zapewne możecie się już domyślić, takie pracownie są potrzebne przede wszystkim tym wróżkom, które wykonują lub naprawiają różne przedmioty. Jak na przykład Cynka Dzwoneczek ze swoim talentem garnkowo-patelniowym. No i myślę, że od jej pracowni właśnie zaczniemy. Pracownia Cynki znajduje się w odwróconym do góry nogami czajniczku niezgrabków, który morze wyrzuciło kiedyś na nibylandzką plażę. Gdy Dzwoneczek go znalazła, od razu stwierdziła, że idealnie nada się on na pracownię, więc wygładziła mu nierówne brzegi, wypolerowała go na błysk i oczywiście wykonała w nim po bokach otwory, żeby było miejsce na okna i drzwi, a następnie za pomocą magicznego pyłu przeniosła go do drzewa domowego i umieściła między korzeniami, no nieopodal innych pracowni. Teraz dzióbek czajniczka służy jako daszek nad drzwiami. I oczywiście dekoratorsko utalentowane wróżki nie zajmują się tylko sypialniami wróżek, ale również pracowniami, więc w tym przypadku ściany oraz sufit przemalowały na błyszczącą stal, a podłogę na biało. Czy biała podłoga to jest dobre rozwiązanie w takiej pracowni, to już no, nie, nie mi oceniać, ale tak czy inaczej dodatkowo Cynka powiesiła jeszcze na ścianach obrazy swoich ulubionych rzeczy, które miała okazję naprawiać. Tak naprawdę jest do nich tak bardzo przywiązana, że no po prostu chce je mieć na obrazach, na ścianach. Taka jest z nich dumna. Między innymi znajduje się tam obraz innowacyjnego czajniczka, który informuje o gotowej herbacie za pomocą gwizdka. Wow, niesamowita innowacja! Ale dodatkowo kolor ulatniającej się z niego pary jest zależny od tego, jaki rodzaj herbaty został w nim zaparzony. I to już jest, no, niezła magia, ale wróżki tak mają. No i oczywiście jak to, jak, jak to na taką pracownię przystało, zazwyczaj w takich pracowniach tak bywa, że jest ona calutka zawalona mnóstwem narzędzi oraz naprawianych przedmiotów. No bo wiecie, Cynka nie naprawia jednej rzeczy w tej pracowni, tylko całą masę. I ludzie muszą na to czekać. Nie no, wróżki zazwyczaj nie muszą długo czekać na takie rzeczy, bo Cynka robi to mega, mega szybko i mega, mega sprawnie. O tak. Teraz może przejdźmy do pracowni Bietki, która kiedyś co prawda znajdowała się w drzewie domowym, jednak tam Bietce strasznie przeszkadzały hałasy i zupełnie nie potrafiła znaleźć natchnienia, więc postanowiła poszukać sobie innego miejsca do pracy. Podobnie jak Cynka Dzwoneczek, pewnego dnia po prostu znalazła na plaży skrzynkę po mandarynkach i to właśnie w niej postanowiła zaaranżować swoją pracownię. Za pomocą magicznego pyłu przeniosła ją nieopodal drzewa domowego przy krzewach azalii i tam dokładnie stworzyła swoje przytulne studio, w którym no, jest dokładnie tak, jak ona potrzebuje, spełnia wszystkie jej wymagania, jednak no też jak na Bietkę przystało, jest tam straszny, straszny syf i no nieporządek. Ale Bietce to nie przeszkadza. Jednak oczywiście Bietka nie zawsze pracuje tylko i wyłącznie w swojej pracowni, tylko często bierze ze sobą pod pachą szkicownik i po prostu rysuje w plenerze.
No bo tak też czasem trzeba. Artyści tak mają. Pracownią na upartego możemy również nazwać ogród Lili, czyli skrawek ziemi przy drzewie domowym, w którym wróżki uwielbiają przesiadywać, a także kuchnię oraz młyn z magicznym pyłem. Jednak to są wszystko miejsca, o których już kiedyś Wam wspominałam po, w poprzednim sezonie wróżek, więc linki będziecie mieć do tych odcinków w opisie, bo kart mi chyba na to nie starczy, żeby to wszystko Wam tutaj podlinkować, więc będziecie mieć w opisie. Jeśli chcecie sobie o tych miejscach troszeczkę posłuchać, no to zapraszam do tych starszych odcinków, bo nie chcę się powtarzać, a myślę, że już przy pracowni Cynki troszeczkę to zrobiłam. Więc no, nieważne, jest ogród Lili, jest młyn, jest kuchnia, przejdźmy dalej. Choć w zasadzie jeśli chodzi o pracownię tych najważniejszych wróżek, to by było już tyle, ponieważ no przykładowo taka Rani z talentem wodnym, szybko latająca Widia czy Bryłka skacząca na stały ląd nie posiadają swoich pracowni, no bo niby co miałyby w nich robić. I na upartego mogłabym tutaj naciągać jakieś takie miejsca, w których przebywają najczęściej, na przykład y, potok w przystani elfów, w którym bardzo często przesiaduje Rani, nad którym przesiaduje, chociaż w nim też często to robi, y, albo stały ląd jako pracownia Bryłki. Jednak, no wiecie, to nie są jako takie pomieszczenia, w których wróżki pracują, więc no o tym Wam już wspominać nie będę. Więc to w zasadzie za wiele do tych pracowni wcale nie ma. I są jeszcze oczywiście pracownie wróżek krawieckich, zajmujących się obróbką metali, drewna czy szkła, a także wyrobem leków i wiele, wiele innych, jednak one jakoś nigdy nie zostały szczegółowo opisane, ponieważ wiecie, te talenty nie należą do tych najważniejszych wróżek, więc po co to opisywać dokładnie w książkach? Tak więc myślę, że o tych pracowniach będę Wam wspominać w odcinkach o poszczególnych wróżkach albo o poszczególnych talentach, jednak tutaj no nie ma co się na ten temat jakoś bardzo rozwodzić, no bo nie wiemy na ten temat dużo. No ale jeśli chodzi o te najważniejsze pracownie, najważniejszych wróżek, no to przede wszystkim ta pracownia Cynki Dzwoneczek i pracownia Bietki. No tak. A na razie to tyle. Wiem, że ten odcinek był taki raczej ogólnikowy i nie było w nim za dużo szczegółów, ale takie czasem też się muszą przydarzyć, żeby ta seria miała jakieś ręce i nogi. Mam takie wrażenie. No ale dobra, tak czy inaczej zapraszam Was do brania udziału w ankiecie, gdzie możecie sobie wybrać temat kolejnego odcinka. Jej! Zapraszam! No i postaram się, żeby tym razem odcinek nie był taki mega, mega spóźniony, żebyście nie musieli na niego aż tak długo czekać, ale po prostu troszkę nie wiedziałam, jak się za tę pracownię zabrać, no bo trochę mało było tego materiału źródłowego, że tak to ujmę. No, tak więc mam nadzieję, że nie zawiodłam Was tym odcinkiem, no i do następnego razu. Zapraszam jeszcze na Instagrama, Twittera i na grupę na Facebooku. Linki w opisie. Dzięki, pa!